Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej z, gry, z gier treningowych, tym razem jest to zaawansowane strzelanie. Pierwsze zadanie, musicie trafić w tarczę. Nie jest to łatwe, co możecie zobaczyć na moim przykładzie, tym bardziej trafić w trzeciej próbie w te bidony. Jednakże te zadanie nie wymaga zbyt wielu punktów, aby je zaliczyć. Także ja po prostu przejdę je. Próbowałem kilkukrotnie, jednak jest to naprawdę trudne. Tutaj udało mi się raz uderzyć w bidon, ale nie dostałem za niego nic, ponieważ piłka odbiła się kozłem. Także to nie zadziałało. Niemniej jednak zadanie treningowe zaliczyłem. Także przejdźmy do następnego. Tutaj musicie pokonać bramkarza na różne sposoby. Tak jak mieliście w pierwszym moim strzale L dwa plus L jeden, czyli przewrotka plus lob, bardzo skuteczny w tym zadaniu. Również jeśli piłka, o tak jak teraz leci, strzał finezyjny również jest bardzo, oczywiście jak bramkarz nie wychodzi, jest również bardzo skuteczny. Co jeszcze tutaj musicie uważać, bramkarz czasami wychodzi tylko kawałek, a później się cofa, co może was zmylić. Mocne strzały bramkarz raczej puszcza również, byle nie uderzyć w niego. Nie jest to może bardzo trudne zadanie, ponieważ kilkukrotnie bramkarz na pewno wyjdzie z tej bramki, co może, możecie go wtedy przelobować. Jednakże bardzo fajnie się to strzela. Na pewno jeszcze będę próbował nie raz. Mogłem co prawda zdobyć większy wynik, ponieważ piętnaście tysięcy punktów miałem i jeszcze pięć prób, natomiast tylko w tej jednej sześćset zdobyłem, resztę zmarnowałem. Dlatego powtórzę te zadanie jeszcze raz, co będziecie mogli za chwilę obejrzeć. piętnaście tysięcy sześćset czterdzieści pięć punktów. Jeszcze raz postanowiłem powtórzyć to zadanie. Mam nadzieję, że tym razem zdobędę trochę więcej tych punktów. Oczywiście do zaliczenia zadania nie potrzeba tych punktów zbyt wiele. Jeśli dobrze pamiętam, dwanaście tysięcy. Zaraz zresztą zobaczymy po zakończeniu tego zadania. Strzały finezyjne, jak mogliście teraz zobaczyć, mocne również wpadają fajnie. Można naprawdę dużo punktów w tym zadaniu sobie nabić.
Ogólnie te zadania wszystkie treningowe bardzo są fajne, można w nich bardzo podnieść swoje umiejętności, przez co bardzo polecam yy, pograć sobie w nie, a zapewne zauważycie później z, zarówno w trybie Ultimate Team, czy tam w klubach, czy w zwykłych sezonach, że jednak te podania, strzały wykonujecie lepiej. W tym podejściu, co możecie zobaczyć właśnie na ekranach swoich monitorów, udało mi się zdobyć tych punktów więcej, osiemnaście tysięcy i osiem, dwanaście tysięcy, tak jak mówiłem, jest wymagane. Przejdźmy do złotego yy, zadania. Należy wywalczyć miejsce w powietrzu, czyli najlepiej to ten, yy, tego żółtego krzyżyka jak najbliżej się trzymać. Uderzenie w tą dolną, co mogliście zobaczyć przed chwilą, cztery tysiące dwieście w dolną tablicę yy, daje. Uderzenie w tą, tylko nie jestem pewien, czy w tą górną, czy w tą średnią daje dwa, dwa tysiące, dwa i pół tysiąca. Yy, to chyba była ta średnia. Yy, uderzenie w bramkarza odbiera wam tysiąc punktów, a więc starajcie się unikać tego. Ogólnie zadanie nie wymaga yy, zbyt wielu, yy, nie jest wysoki próg, aby zaliczyć to zadanie. Jak widzicie, już zaliczyłem. dziesięć tysięcy chyba potrzeba. Zaraz zresztą zobaczymy. Jakoś te zadanie nie przypadło mi do gustu. Tamte strzały były fajniejsze. A więc przejdźmy dalej. Zobaczmy, co, co wymagane jest na poziom legendarny. Yy, trzydzieści tysięcy punktów w strzałach różnego rodzaju. Grałem już te zadanie wcześniej i miałem dosłownie niedużo mi brakło, miałem dwadzieścia dziewięć tysięcy, yy, chyba sześćset pięćdziesiąt jeden jakoś tak. Spróbuję teraz pobić ten rekord. W tym przypadku, jak widzicie, trzech obrońców, polecam kopnąć tę piłkę w obrońcę albo w bramkarza, bo tak ino będziecie tracić czas, a ciężko jest przeciwko trzem obrońcom yy, strzelić tego gola, a tak to tylko stracicie czas, który w końcówce może być naprawdę bardzo cenny i uniemożliwić wam, jeśli wam go braknie, zdobycie poziomu legendarny.
Oczywiście, oczywiście strzały polecam wykonywać yy, finezyjnie, ponieważ jest to bardzo skuteczne. Tutaj będziecie mieć z pewnością kilka takich okazji, jak widzicie teraz, że bramkarz wychodzi. Musicie jak najszybciej strzelić w bramkę i tych punktów niecałe dwa tysiące dostaniecie, także można sobie na tym podbić punktów fajnie. Tutaj z lobem musicie uważać, bo bardzo łatwo jest przedobrzyć siłę, że tak powiem, i ten strzał będzie nad poprzeczką. Również y, grając przeciwko dwóch, dwóm obrońcom czy trzem musicie uważać na spalonego, ponieważ y, na to też jest, y, wtedy zaliczy to jako błąd i następna sytuacja będzie. Jak widzimy, sporo jest tych sytuacji yy, na trzech obrońców. Powiedzmy pięć takich sytuacji stracicie na każdej po trzy sekundy powiedzmy. I, i to później już może w końcówce wam, końcówce wam braknąć piętnastu sekund i, i to zadecyduje o tym, tym, że się w niepowodzeniu. Ogólnie dosyć fajne te zadanie i stosunkowo nie jest trudne. Naprawdę niedużo razy je wykonywałem wcześniej i zdobyłem dwadzieścia dziewięć tysięcy punktów, także, także dosyć, dosyć fajnie. Ale nie zamierzam dłużej jakoś grać w te gry, w tą akurat grę, ponieważ cztery minuty no jest średnio taka ciekawa. Bardziej zaawansowane strzelanie podobało mi się w FIFA trzynaście. Ciekawiej trzeba było dryblować, co prawda jednym zawodnikiem, ale ciekawsze to moim zdaniem było te dryblowanie. Tutaj również y, o wiele bardziej prościej wpadają te strzały na bramkarza. Y, jak bramkarz wychodzi, wraca do bramki, co jest bramka wtedy pusta. W trzynastce było to naprawdę trudne. Tutaj, tutaj zmniejszyli ten poziom trudności, przez co te zadanie wydaje mi się łatwe. Jak widzicie, końcówka czasu i teraz walka z czasem, czy uda się, czy nie.
Również z końcem czasu będzie koniec odcinka, także dzięki wszystkim za oglądnięcie. Mam nadzieję, że pomogłem Wam w tym zadaniu. W tym zadaniu. Następny odcinek będzie niebawem. Jak widzicie, ostatnie sekundy. Dla mojego szczęścia bramkarz wyszedł. Udało się zdobyć legendarny poziom, za co dostałem również osiągnięcie w trofeach. Dzięki wszystkim, trzymajcie się, cześć.
Cheats that manifested in words and the lies that you speak. I've been infected with restless whispers and cheats that manifested.